Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Słowo Boże przeczytam z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z rozdziału osiemnastego, wersety od pierwszego do piętnastego. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział osiemnasty, wersety od pierwszego do piętnastego. Potem ukazał mu się Pan w dąbrowie Mamre, gdy siedział u wejścia do namiotu w skwarne południe. A podniósłszy oczy, ujrzał trzech mężów, którzy stanęli przed nim. Ujrzawszy ich, wybiegł od wejścia do namiotu na ich spotkanie i pokłoniwszy się aż do ziemi, rzekł: Panie, jeślim znalazł łaskę w oczach Twoich, nie omijaj proszę sługi swego. Pozwól, by przyniesiono trochę wody, abyście obmyli nogi wasze. Potem odpocznijcie pod drzewem. Przyniosę też kawałek chleba, abyście się posilili. Wszak po to wstąpiliście do sługi waszego. Potem możecie pójść dalej. Wtedy oni rzekli: uczyń tak, jak powiedziałeś. I pośpieszył Abraham do namiotu do Sary i rzekł: rozczyń szybko trzy miary wybornej mąki i zrób placki. Potem pobiegł Abraham do bydła. Wziął młode, delikatne i dobre ciele i dał je słudze, który śpiesznie je przyrządził. Wziął także masło, mleko i ciele, które przyrządził, i postawił przed nimi. Sam stanął przy nich pod drzewem, a oni jedli. Wtedy rzekli do niego: gdzie jest Sara, żona twoja? A on odpowiedział: w tym oto namiocie. Wtedy rzekł: na pewno wrócę do ciebie za rok o tym samym czasie, a wtedy żona twoja Sara będzie miała syna. Sara zaś podsłuchiwała u wejścia do namiotu, które było za nim. A Abraham i Sara byli starzy w podeszłym wieku. Ustało zaś u Sary to, co zwykle bywa u kobiet. To też roześmiała się Sara sama do siebie, mówiąc: teraz, gdy się zestarzałam, mam tej rozkoszy zażywać i Pan mój jest stary? Na to rzekł Pan do Abrahama: dlaczego to roześmiała się Sara, mówiąc, czyżbym naprawdę mogła jeszcze rodzić, gdy się, gdy się zestarzałam? Czy jest cokolwiek niemożliwego dla Pana? W oznaczonym czasie za rok wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. Wtedy Sara zaparła się, mówiąc: nie śmiałam się, bo się bała. Ale on rzekł: nieprawda, śmiałaś się.
Dobry Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo i prosimy o to, żebyś dał nam mądrość, właściwe myśli, zdolność do odczytania przesłania tego Twojego słowa dla naszego życia. O to Cię prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj, analizując tę historię, zastanawiając się nad nią, pomyśleli, jak możemy zainteresować się niewiarygodnym. W jaki sposób możemy się zainteresować niewiarygodnym? I żeby odpowiedzieć na to pytanie, przyjrzymy się temu, co stało się Abrahamowi, a potem też temu, co przydarzyło się Sarze. Jeśli chodzi o Abrahama, to Abraham wykazał się w tym opowiadaniu w sposób perfekcyjny wschodnią gościnnością. Jakie elementy warto tutaj podkreślić? Po pierwsze to, że Abraham wybiegł na spotkanie gości. Dla ludzi w jego wieku, o jego statusie w tamtych czasach bieganie nie było czymś, co przynosiło honor. Wręcz przeciwnie. Więc on wybiega i jeśli spojrzymy na czasowniki, które się pojawiają w przygotowaniu posiłku, a które, który przygotuje Abraham, to Abraham cały czas biega. On w zasadzie się bardzo śpieszy. Więc wybiega i to jest taki jego pierwszy bieg w tym opowiadaniu. Potem kłania się aż do ziemi, co może być oznaką i uwielbienia, i szacunku. Potem nalega, żeby zostali. Wcale nie zamierza gdzieś tam siedzieć przy drzwiach i przeczekać całą sytuację, może sobie pójdą, tylko nalega, żeby zostali. Potem przygotowuje wodę do obmycia nóg. Potem znowu biega, żeby rozdzielić zadania. Sarze nakazuje przygotować placki, sam biegnie do bydła, wybiera najlepsze ciele, przy... zleca słudze, żeby to ciele przygotował. Abraham podaje posiłek, a sam staje obok gości, nie je, ale towarzyszy im. Rangi temu faktowi, tej gościnności nadaje to, że goście nie byli ludźmi. Bibliści raczej są zgodni co do tego, że osoby, które gościł Abraham, nie były ludźmi, były jakimiś niebiańskimi bytami w ludzkiej postaci, a niektórzy bibliści nawet mówią, że jednym z tych gości mógł być sam Jezus. I to, myślę, znajduje swoje potwierdzenie w tym, jak to opowiadanie się rozpoczyna. Jest tam taka wzmianka o tym, że Abrahamowi ukazał się Pan. To nie byli zwykli goście, to był sam Bóg. Może nawet Jezus.
Kiedy przypatrywałem się właśnie tej perfekcyjnej gościnności, zacząłem się zastanawiać, jak ja goszczę Boga w swoim własnym życiu. Jakie podejmuję działania, żeby Go ugościć? Bo mam wrażenie, może to jest tylko moje wrażenie, że kiedy mówimy w czasie Adwentu o przyjściu Jezusa Chrystusa, to mówimy o Nim tak, jakby ono miało się stać, niezależnie od tego, co ja zrobię. I jak najbardziej, drugie przyjście Jezusa będzie zupełnie niezależne od tego, czy się przygotujemy, czy nie, czy Go będziemy chcieli przyjąć, czy nie. On przyjdzie i zrobi to, co zaplanował. Ale to przyjście, o którym mówimy od dwóch tysięcy lat jako chrześcijanie, jest troszkę inne. On przychodzi, ale często okazuje się, że nie ma dla niego miejsca. On przychodzi, ale często okazuje się, że ludzie go nie wpuszczają. On przychodzi, ale często wychodzi na to, że ludzie wcale nie chcą mieć z nim nic do czynienia. Więc pytanie, jak Jezusa, który przyszedł dwa tysiące lat temu na ten świat, a który chce działać w moim życiu, jestem w stanie ugościć? I jeszcze jedno pytanie chcę zadać, żebyśmy mieli taki szerszy obraz, taką szerszą perspektywę tej gościnności. Mianowicie, to jest oczywiste, że my w obecności Boga się dobrze czujemy. My z niej chętnie korzystamy. Czasami jest niewygodna, bo obnaża różne rzeczy, demaskuje, ale generalnie cenimy sobie Bożą obecność. A spróbujmy spojrzeć na tą naszą gościnność przez pryzmat takiego pytania, jak Bóg czuje się w mojej obecności? Czy mu jest dobrze, czy mu jest źle? Ja wiem, że to pytanie jest dziwne, bo gdybyśmy mieli czekać na to, że Bóg się poczuje dobrze w naszej obecności, prawdopodobnie nigdy by nie przyszedł. I dzięki Bogu przyszedł mimo tego, że wielu z nas go odrzuciło. Ale przyszło mi do głowy właśnie takie pytanie, jak Bóg czuje się w mojej obecności? Czy mu jest dobrze? Co w ogóle sprawia, że ja osobiście czuję się ugoszczony? Że ja osobiście gdzieś czuję się dobrze? Przypomniała mi się taka historia z czasów studiów, kiedy razem ze wszystkimi rocznikami pojechaliśmy do takiej miejscowości w Niemczech, malutkiej miejscowości. To było takie seminarium kaznodziejskie, bardzo ładnie urządzone i do dzisiaj każdy, kto był na tym wyjeździe, wspomina ten wyjazd bardzo wspaniale. Przypominamy sobie, że tam była niesamowita atmosfera, że tam dobrze się czuliśmy i zacząłem się zastanawiać, dlaczego. Po pierwsze, ze względu na miejsce. Tak jak wam wspomniałem, to był piękny budynek, ładnie urządzony, nowoczesny, mogliśmy z niego korzystać. I myślę, że to, co robi Abraham, to też w pewnym, w pewien sposób udziela miejsca.
Udziela miejsca. Namiot Abrahama był atrakcyjny, chociażby ze względu na to, że mógł być jedyny w okolicy, w pustynnej okolicy. Więc na pewno miejsce jest czymś takim, co ma znaczenie dla naszej gościnności. Albo tam się chce być, albo tam jest nieprzyjemnie. Więc wspominając tą wycieczkę z, z czasów studiów, miejsce było wspaniałe. Patrząc na historię Abrahama, miejsce też było wspaniałe, bo dawało zaopatrzenie. Drugą taką rzeczą, która ym, pozwala czuć się dobrze, czy być ugoszczonym, jest na pewno jedzenie. I przypominając sobie tą naszą wycieczkę ze studiów, e, mieliśmy do dyspozycji, czy przygotowywano nam naprawdę pyszne posiłki do tego stopnia, że byliśmy nawet zaproszeni na taką e, bardzo uroczystą kolację z mini koncertem, z mini wykładem. W rogu sali stał kucharz i przygotowywał jedzenie na naszych oczach. I powiem wam, że bardzo dobrze wspominam właśnie jedzenie z tamtego miejsca. Na tej uroczystej kolacji kucharz podał szparagi w jakimś sosie. Powiem wam, nigdy nie przypuszczałem, że szparagi będą mi tak smakować, bo to, to są przecież krzoki, zwykłe krzoki. I to trzeba jeść, jeść z mięsem, a nie tylko z sosem. Więc na pewno jedzenie wspominamy bardzo dobrze. Jedzenie jest czymś, co pozwala nam czuć się ugoszczonymi. Abraham również zadbał o to, żeby ugościć bardzo wytwornym jedzeniem swoich gości. Podał im najlepsze potrawy i o wszystko zadbał sam. Oczywiście zlecał przygotowanie innym, ale sam wybrał najlepsze ciele i podał swoim gościom. Ale myślę, że oprócz miejsca, oprócz jedzenia jest jeszcze coś ważniejszego, co sprawia, że gdzieś czujemy się dobrze. Myślę, że tym czymś jest zainteresowanie. Zainteresowanie gospodarza. Bo kobieta, która była gospodynią w Niemczech, w tej małej miejscowości, była naprawdę niezwykła. I ona była nami naprawdę zainteresowana. I to, wiecie, nie było takie kurtuazyjne, jak czasami się zdarza. Bardzo fajnie, że przyjechaliście, możecie tu być, tylko niczego nie zepsujcie, a ja wracam do swoich obowiązków. Ona znajdywała czas, żeby z nami posiedzieć i porozmawiać. Mieliśmy przerwę kawową, ona schodziła do nas, siadała przy stoliku i zadawała nam pytania. Takie, wiecie, zwykłe pytania, jak studia, co nas tam naprawdę interesuje, jak widzimy pracę w kościele, na czym nam zależy, czym byśmy się chcieli zajmować, co jest w ogóle w, w życiu dla nas ważne. I to były takie bardzo proste pytania, które nas bardzo do tego miejsca i do tej osoby przyciągnęły i przekonały. I to jest też coś, co oferuje Abraham. Abraham jest na usługi swoich gości, towarzyszy im. Nawet mimo tego, że nie jest z nimi, to jest blisko i jest cały czas z nimi.
Sara i sługa Abrahama, owszem, pomogli mu, ale on wiedział, że nie może się wyręczyć ani swoją żoną, ani swoją służbą w okazywaniu zainteresowania i w byciu dostępnym. I tak sobie pomyślałem, czy starcza mi siły, żeby interesować się Bogiem. Myślę, że w tym czasie, który jest przed nami, w tym nadchodzącym tygodniu, sporo czasu spędzimy na rozmowach. I chciałbym zapytać, ciekawe czego one będą dotyczyły, ale jest kilka takich tematów palących, pierwszoplanowych, które na pewno wyjdą. Czy w ciągu tygodnia, czy przy wigilijnym stole, czy przez święta i tak dalej, i tak dalej. I chciałbym, tego sobie, sobie przede wszystkim życzę, ale nam wszystkim też, żeby nie zabrakło mi takiej refleksji, aha, mówię już tyle czasu o różnych rzeczach, ale czy zainteresowałem się w tym wszystkim Bogiem? Tym, co On ma do powiedzenia, tym, jak On widzi moje życie, tym, co może dla mnie zrobić. Czy zainteresowałem się tym, który jest najważniejszy, bo to przecież są Jego święta, a nie nasze własne, to są Jego urodziny. I rzeczywiście, patrząc na przesłanie Biblii, na to, co sam Jezus powiedział, On chętnie przebywał z tymi, którzy się interesowali tym, kim On jest i co On robi. Dlatego powiedział, że ci, którzy Go szukają, Go znajdą. Że ci, którzy proszą, otrzymają. A ten, kto Mu otworzy, będzie się cieszył Jego obecnością w domu. Ten, kto otworzy. Zainteresujmy się Bożą obecnością, bo Bóg w tym naszym zainteresowaniu się, myślę, czuje dobrze. Pamiętajmy, żeby więcej wysiłku wkładać w to, by Bóg był z nami, by pozostał i w zainteresowanie się Nim, niż w cokolwiek innego. Przechodzę od razu do tego, co przydarzyło się Sarze. Sara dostała swoją pracę, miała taki epizod w goszczeniu tych przybyszów, miała zrobić placki. I kiedy wykonała swoją pracę, być może myślała, że jej rola się skończyła, ma wolne, ma spokój. Ale nagle została wywołana. Nie wyszła przed namiot, słyszała to wszystko tylko przez materiał namiotu. Została wywołana i dowiaduje się, że urodzi syna. I to, w jaki sposób zareagowała na tę wieść, jest bardzo naturalne. Ona się śmiała sama do siebie, dlatego że zdawała sobie sprawę z tego, jakie jest jej położenie. Może pomyślała sobie na dźwięk tych słów, tej obietnicy, że będzie miała syna, że ktoś chyba nie do końca zna się na biologii. Ona ma mieć syna, to w tym wieku już jest niewiarygodne. Ale gość, który wypowiadał te słowa, wie o reakcji Sary. I na jej śmiech potwierdza obietnicę. Mówi, to się stanie. Za rok o tej porze przyjdę. Ciekawe jest natomiast to, że Sara zaprzecza, że się śmiała.
Jakie są powody zachowania Sary? Wiemy, dlaczego się śmiała. Biologia. I nie mówmy nic więcej, myślę, że to wystarczy. Ale wiemy też, dlaczego skłamała. Dlaczego się zaparła? Bo się bała, po prostu się bała. To jest dziwna sytuacja, trochę komiczna, tak jakby rozmawiać z dzieckiem. Dlaczego to zrobiłeś? Nie zrobiłem tego, a właśnie, że zrobiłeś. Dlaczego Sara bała się przyznać do tego, że się śmiała? Może obawiała się tego, że goście poczują się urażeni, ob- obrażeni, że cały wysiłek goszczenia, cały wysiłek Abrahama pójdzie na marne, że Abraham będzie miał problemy. Może obawiała się swojego męża, kiedy goście już sobie pójdą, że będzie chciał z nią poważnie porozmawiać. A może po prostu bała się przyznać do niewiary. Czy wszystko w tym opowiadaniu wskazuje na to, że nie tylko Abraham, ale też Sara wiedzieli, że nie goszczą zwyczajnych ludzi. Może bała się przyznać tego, że na Bożą obietnicę po prostu się roześmiała. Może my też czasami się boimy przyznać do niewiary. Do tego, że coś wydaje nam się śmieszne. Do tego, że ktoś zdemaskuje nasze myśli o Panu Bogu. Tak sobie myślę, że przy całej naszej wierze i zaufaniu do tego, że Pan Bóg jest wszechmogący, myślę, że dobrze wiemy, co potrafi zrobić, a czego nie potrafi zrobić. Dzisiaj będziemy przystępować do spowiedzi i do Komunii Świętej. I modlitwa spowiednia rozpoczyna się od takich słów: Wszechmogący Boże, miłosierny Ojcze. I my je wypowiemy, ale przyjdzie taki moment, że będziemy oczywiście wiedzieli i potrafili powiedzieć, co Pan Bóg może w naszym życiu zrobić, a czego już nie zrobi na pewno. Może są takie rzeczy, które się od, z którymi się od lat zmagamy. Może jest coś takiego, co jest dla nas złe, niewygodne, co nas uwiera, może to dotyczy jakichś naszych relacji. Ale już się do tego przyzwyczailiśmy i mówimy, no tak to po prostu bywa. Ja jestem taki, on jest taki, ona taka jest, tak to jest w tym kraju, tak to jest w tym kościele. Kiedy Bóg powiedziałby, że zmieni to, co uważamy za niemożliwe, to moglibyśmy się faktycznie nie na żarty przerazić, bo to by oznaczało dla nas zmianę. Zmianę, której może mimo różnych narzekań nie chcemy, bo dobrze nam jest tak, jak jest. W Bożej obecności, o którą mamy zabiegać i którą się mamy interesować, niewiarygodne staje się niewiarygodne.
Nie przejęzyczyłem się tym razem wyjątkowo. Niewiarygodne staje się niewiarygodne. Przy czym to pierwsze niewiarygodne to jest po prostu to, co uznajemy za niemożliwe do spełnienia, do zmiany. Niemożliwe, bo tak. Wiemy, że Pan Bóg jest wszechmogący, ale pewne rzeczy się na ziemi nie zmieniają. Natomiast to drugie niewiarygodne to jest to, co jest zaskakujące, to, co robi wrażenie, to, co budzi podziw, bo okazuje się, że Pan Bóg to jest w stanie zmienić. To, co dla nas jest niewiarygodne, niemożliwe, staje się niewiarygodne, czyli zaskakujące, imponujące, bo Pan Bóg może to zmienić. Gość Abrahama zadaje takie retoryczne pytanie: czy jest cokolwiek niemożliwego dla Pana? I część e, nas w środku mówi: oczywiście, że nie. A część mówi: no tak, ale są takie rzeczy, których Pan Bóg na pewno nie zrobi. W Bożej obecności to, co jest niemożliwe, dzieje się i robi wrażenie. Może ten nadchodzący tydzień to będzie taka okazja dla Pana Boga, żeby stało się coś, czego my potrzebujemy, chociaż uznawaliśmy to przez wiele, wiele lat za niemożliwe. Zainteresujmy się niewiarygodnym. A może to, co jest dla nas niemożliwe, stanie się realne przez te święta. Mam na koniec taką historię dla nas wszystkich. I chcę, żebyśmy ją potraktowali jako życzenia, właśnie związane z tym, że Pan Bóg mo- może robić rzeczy, które wydały się, czy wydają się zupełnie niemożliwe. Posłuchajcie. Dawno, dawno temu żyli dwaj bracia, których gospodarstwa sąsiadowały ze sobą. Między gospodarstwami płynął szeroki potok, z którego obaj czerpali wodę. Któregoś dnia, pierwszy raz od dwudziestu lat, bracia pokłócili się ze sobą. To była mała, drobna sprzeczka, ale ponieważ nie została odpowiednio rozwiązana, urosła do ogromnego konfliktu. Bracia już ze sobą nie rozmawiali, nie spotykali, a nawet nie mogli na siebie patrzeć. Pewnego ranka starszy brat usłyszał pukanie do drzwi. Kiedy je otworzył, zobaczył człowieka z walizką narzędziową w ręku. Dzień dobry, jestem stolarzem. Chciałbym zarobić kilka groszy. Może znajdzie pan jakąś pracę dla mnie? Odpowiedział nieznajomy. Tak, myślę, że znajdzie się coś odpowiedniego, odpowiedział starszy brat i zabrał pracownika na zewnątrz. Pokazał mu potok i powiedział: za tym potokiem mieszka mój brat, którego nienawidzę. Niestety obaj korzystamy z tego potoku i czerpiemy z niego wodę. Czy mógłbyś wybudować coś, żebym więcej nie musiał go spotykać?
Chyba wiem, o co chodzi. Proszę się nie martwić, wieczorem wszystko będzie gotowe, powiedział stolarz i zabrał się do pracy. Zaopatrzył się w drewno, gwoździe i rozpoczął budowę. Wieczorem, kiedy wszystko było gotowe, stolarz poszedł po starszego brata, żeby ten obejrzał wyniki jego pracy. Kiedy dotarli nad potok, starszy brat stanął jak wryty. Szczęka mu opadła i nie mógł wypowiedzieć ani słowa. Nad szerokim potokiem wznosił się piękny drewniany most z rzeźbionymi poręczami. Przez most przechodził akurat młodszy brat, który stanął przed swoim starszym bratem i powiedział: Przepraszam. Postanowiłem, że już nigdy się do ciebie nie odezwę. Myślałem, że nasza relacja została zniszczona i nic jej nie naprawi. Ale kiedy zobaczyłem, że wynająłeś stolarza, żeby zbudował most pomiędzy naszymi gospodarstwami, zrozumiałem, jaki byłem głupi. Czy wybaczysz mi to wszystko? Domyślamy się dobrego zakończenia tej historii. Kiedyś dawno temu przyszedł na świat ktoś, kto został stolarzem. Bardzo się interesował ludźmi i wybudował jeden z najbardziej znaczących mostów w dziejach ludzkości, most pomiędzy Bogiem i człowiekiem. Ale do dzisiaj chce ten most utrzymywać dla nas. Wybudował też mosty między ludźmi, między jednym a drugim człowiekiem. Pytanie, czy się chcemy tym stolarzem w te święta zainteresować. Pamiętajcie, że kiedy zainteresujemy się nim, kiedy go przyjmiemy, otworzymy mu drzwi, to to, co niewiarygodne, może stać się niewiarygodne. I tego z głębi serca wam na ten świąteczny tydzień życzę. Amen. Módlmy się. Dobry Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty dałeś siebie, dałeś swoją obecność po to, żeby nasze życie mogło być bogate. Dziękujemy Ci za to, że w Twojej obecności możemy się tak dobrze czuć. I wybacz, że często zapominamy o tym, jak Ty się czujesz w naszej obecności. Dzisiaj prosimy Cię o to, żebyś Ty sam nas przygotował i żebyś Ty sam dał nam taki zapał do tego, żeby wykazywać się gościnnością względem Ciebie.
Żeby nie tylko uchylać troszkę firankę i zastanawiać się, wejdziesz czy nie wejdziesz, ale żeby wybiec przed dom i nalegać, żebyś wszedł. Żeby przygotować w tym domu wszystko tak, żebyś czuł się dobrze. A przede wszystkim, Panie, proszę Cię, żebyś oderwał nasze myśli od tego, co nas teraz na co dzień tak mocno zajmuje i sprawił, że zainteresujemy się Tobą, że Ty będziesz na pierwszym miejscu. Panie, chcemy, żebyś błogosławił nas samą swoją obecnością. Chcemy, żebyś czuł się z nami dobrze. A przy okazji potrzebujemy też wielu cudów w naszym życiu. Potrzebujemy zmiany w stosunku do tego, co jest w naszym życiu być może obecne już jakiś czas i co uznaliśmy za taką integralną, naturalną cechę naszego życia, ale tak de facto jest to coś, co potrzebuje zmiany. Panie, tak wielu ludzi spędzi te święta niby razem, ale jednak z pewnymi zranieniami, z przeszłością, która jest nierozwiązana. Prosimy Cię, Panie, żebyś między takimi ludźmi, między nami budował po prostu mosty. Panie, jeśli jest coś, czym zmagamy się, czy to są jakieś problemy zdrowotne, prosimy Cię, żebyś Ty je rozwiązał, żebyś dał nam zaufać, że możesz zrobić coś niewiarygodnego, coś wspaniałego. Panie, przy tej okazji przynosimy Ci właśnie Grzegorza z Niedźwiedziej, panią Jankę od Bajcara, Janka, Karola, Adama, Czesława z Wisły, księdza Darka z Zielonej Góry, księdza Cezarego ze Zduńskiej Woli. Prosimy Cię, żebyś Ty właśnie w ich życie wniósł to, co jest niewiarygodne, to, co jest wspaniałe. Ale prosimy Cię, Panie, też o tych wszystkich, których nie jesteśmy w stanie wymienić z imienia i nazwiska. Prosimy Cię o to, żebyś uleczył, żebyś wspierał, żebyś pokazywał, że jesteś blisko. Dobry Boże, chcemy Cię też poprosić o tych wszystkich, którzy w jakiś sposób służą i pomagają innym ludziom walczyć w czasie pandemii o ich zdrowie. Prosimy Cię o służbę zdrowia, o lekarzy, o cały personel medyczny, o wszystkich wolontariuszy. Prosimy Cię też i o psychologów, i o duchownych, o duszpasterzy, o to, żebyś Ty ich namaścił do tego, żeby wspierać ludzi i podtrzymywać na duchu. A też prosimy Cię, Panie, i o zdrowie, i o wsparcie dla pastora Zygmunta Karela, o to, żebyś się go dotykał, żebyś go leczył.
Dobry Boże, dziękujemy Ci za to, że jeśli Cię szukamy, to Ty dajesz się znajdywać. Jeśli Cię o coś prosimy, to Ty nie jesteś na to głuchy, ale Ty słuchasz. Dlatego prosimy Cię teraz, żebyś właśnie wysłuchał tej naszej modlitwy. Chcemy w to ufać, chociaż to czasami wydaje się takie niemożliwe. Amen.